Więcej Coca-Coli.
Dzięki. O, to te mniejsze będą na teraz.
I dostałeś, proszę.
Bardzo dziękuję. To będzie moja kolacja glukozowa. Dziękuję. Doceniam. Bardzo dziękuję. I po kawkę.
To nie jest kola w proszku, tylko dostał Skittlesy.
Czekaj, to od razu odłożę. Po tym starciu i po kawkę pójdę.
Przyniosę ci kawkę i przyniosę ci ciasteczko, ukroję.
A jest ciacho?
No, przecież mamy mój torcik urodzinowy.
A, to... A, dobra, dobra, spoko.
No, to ci ukroję ciacho, to wezmę. To mleko też mi daj.
Dzięki.
Mama z pracy wróciła, dzieckiem się trzeba zająć, tu talerzyk wynieść, nakarmić go trzeba.
No, ale mega, mega dobre są te ziuty. Polecam.